Mati Motylek, super, że jesteście i posłuchajcie, dzisiaj robimy historyjkę z Toca Boca znowu. Nie wiem, jak to ma wyglądać, ale dobra, ja już zaczynam, nie będę przedłużać. Um, ojeju. Znowu jestem ta niewidoma. Założę swoje okulary, żebym coś widziała. Okej. Przygotuję chyba dla nich coś do jedzenia i... I wtedy dopiero mm, chyba ich obudzę wtedy. Dobra, idę. Dobra, weźmy dla nich szampana zaraz. A szampan, no tutaj dwa talerze. Okej, weźmy tacę, żeby się nie gniewali, bo oni już są tacy V I P, mają mnie służącą. Dobra, zaraz im coś zrobię. Najpierw to już rozdam. Przygotuję. No dobra, bez kubków, bo kubki już mają. Zrobię im coś do jedzenia. Hmm. Upiekę kukurydzę. Dobra, musiałam trochę przyjść. Yy. Okej, i jeszcze muszę wziąć talerz, a to się niech przypala. Szybko, żeby zdążyć. I wyłączyć grilla. Okej, mniej więcej gotowe. I teraz po prostu poczekam, aż oni się obudzą, tylko to muszę odstawić na miejsce, zaraz to zrobię. O Jezus Maria, wstałam. Dobra, co by się dzisiaj ubrać? Jezus, co ta walizka tu robi? No dobra. Hmm. Chyba to. Tak.
Dobra. Umyłam się. Więc teraz obudzę mojego męża. Mężu, wstawaj! Ojej, wstałem. Co mnie budzisz? Przy... Przebieraj się. No dobra, dobra, dobra. Niech ci już będzie. I jak ładnie. Wyglądasz, jakbyś był bogaty, ale okej. Chodź, idziemy już. Zapraszam Państwa. Dobrze powiedziałam. Dobra. Proszę. Mężu, dobrze, pijmy. Tak, tak, masz rację. Przepyszne. Przepyszne było. Bardzo dobre. No, masz rację, pyszne. Służąco. O tak, o tak, dobrze, już idę. Tak. Chodź, idziemy dzisiaj na zakupy. Tak, idziemy dzisiaj na zakupy. No dobrze. No dobrze, to... Um, poczekajcie. Dobrze, już nic. Dobra, to bierzemy to. Tak, to się nada. Dobrze. Jedźmy już. Dobra. Okej. Dobra, jesteśmy. Chodź, bo muszę ci coś kupić. A ty, mężu, siadaj. Dobra, dobra, już usiądę. Okej. Chodź, chodź. Dobrze. Ja poproszę o te okulary do przymierzenia i te. Dobrze. Idź tam je przymierz. Dobrze.
Dobra, to przymierzam. Zaraz. Okej, przymierzyłam. No to pokazuj się, pokazuj. I jak? No ładnie, ładnie. A te drugie? Już. No dobra, to pokaż się. I jak? Yy, lepiej w tych. Okej. Dobra. Okej. To my te poprosimy. Dobrze. dwadzieścia złotych. Przepraszam, trzydzieści. Znaczy sto. Co? Tak drogo? Ale dobrze. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Chodź, idziemy. Już? No. Okej. Jesteśmy na miejscu. Chodź, chodź. Okej. Jestem. Ja też, ja też, ja tu poczekam. Gościu, dawaj tą gazetkę, zatrzymaj tą. Okej, gościu. Dzień dobry. Ja bym poprosiła ładną fryzurę dla tej pani i dla mnie też. Dobrze, to najpierw dla pani. Tą? E, chcę zobaczyć. Jak? No, nie wiem, dalej. Dobrze, to co pani na to? Um, a to? Tak. Co wy napiszcie w komentarzach, jaka wam fryzura się podobała. No, bo mi gdzieś podobała się ta, którą teraz mam, więc no, dobrze. Dobrze, następny. Ej, nie, nie. Nie.
Tak. A gdzie można zmienić, znaleźć wzrok oczy, żeby znowu widzieć? Yy, po prawej stronie. Dobrze, dziękuję. Jakbyśmy jeszcze chciały kupić potem. Koc. Dobrze. Dobrze, ja wezmę. Dobrze, dziękujemy. Do widzenia, do widzenia. Już. Okej. Jestem na fajnej stronie. Czekaj, nie ma. Chodź, idziemy już. O Jezus, dobra, chodźcie. Chodźcie, dziewczyny. No dobra. Okej. Jesteś pewna, że to dobre miejsce? Tak, tak, powiedzieli tak. Tutaj. Dziękuję. Do widzenia. Słucham panią. Ja chcę naprawić oczy. Dobrze, bo pani nic nie widzi. Tak, tak, ja nic nie widzę. Dobrze, ja zaraz coś się wymyślę. Proszę, to dla pani. Mam to zjeść? Tak. I jeszcze napić się tej herbatki. Dobrze. Ojej, dziękuję, naprawdę pomogło. No, mówiłam, mówiłam. Do widzenia, do widzenia. Nie muszę już ich nosić. Okej, fajnie. Chodźcie dalej. Dobra, zamówmy coś. Dobrze. Ja zamówię. Dzień dobry. To słucham. Ja bym poprosiła jeden zestaw takiego McDonalda z kolą, drugi z lemoniadą i trzeci z też lemoniadą. Dobrze. Proszę poczekać. Dobrze, dziękujemy. Parę godzin później. Gotowe dwa zamówienia. Dobra, ja pójdę odebrać. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. Z całą moją przyjemnością.
Mam. Jeszcze dla ciebie. Tak wiem, zaraz będzie. Dobra, jeszcze tylko to mi zostało do jedzenia. Zjadłem. Kolejne zamówienie. O, to chyba moje. Proszę. O, dziękuję. Widzisz, mówiłam, że szybko przyjdzie. No, miałaś rację. Wiem. Dobrze, ja mu idę odnieść. Odniosłaś? Tak. Dobra, to jak? Wracamy już do domu? Tak. Okej. Chodźmy. No. Dobra, jesteśmy już na miejscu, chodźmy. Okej. Dobry pomysł. Dobra, ja nas rozpakuję. Parę godzin później. Chce nam się lody, no. Weźmy zaraz z zamrażarki, okej. Dobra. E, służąco, tak. Posłuchaj, mamy ochotę na lody. Dobrze. Tutaj stąd wezmę. Proszę i proszę. Dziękuję. Dobrze, to ja już sobie pójdę. Dobra, mam ochotę poleżeć, chodź. No dobra. Chodź, zjemy już te lody. Dobra. No chodź, już wracamy do środka, okej. Chodź.
Dobra, chodźcie już zrobić nam kolację, bo jest tak ciemno, że... Okej. Wyciągnęłam z lodówki arbuza. Może być? O tak, właśnie na niego miałam ochotę. Ja też. Był bardzo dobry. No. Dobra, ja poglądam sobie telewizję. Jest późno. Żono, chodź, idziemy spać. Dobrze, niech państwo już pójdzie spać. Proszę się przebierać w piżamę. Dobra, najpierw żona. Okej. Okej, no to przebiorę się już w tą piżamę. No dobra. Ojeju. No dobra, już jestem gotowa. Teraz czekam na mojego męża. Dobra, mężu, teraz tylko opaskę muszę zdjąć. Dobra. Dobra, ja też już. Okej. Dobrze, to niech państwo już się położy. Dobra. Ja pogaszę wszędzie światło. Dobra. U nich. U nich. No i tam. No dobra, więc tylko jeszcze u siebie. Okej. Może sobie coś zjem. Z mojej starej szafy. Dobra, zjem sobie to. Okej, ja już pójdę spać. Dobra, więc to by było na tyle z dzisiejszej historyjki. Zostawiajcie subskrypcję i łapeczkę do góry, jeśli będziecie chcieli takich więcej. I też piszcie w komentarzach, czy byście chcieli więcej takich filmów i czy wam się podobają nowe postacie, bo mi tak. Więc widzimy się w kolejnych filmikach na moim kanale. A i będę, nie będę ciągle nagrywać, ponieważ też mam szkołę i um, będę nagrywać tylko najczęściej w piątki, soboty i w niedzielę. No i to tyle. Trzymajcie się ciepło, no i pa pa!